Witam ponownie i jak zwykle serdecznie miłośników kultury i historii Inków oraz okresu podboju ich imperium przez hiszpańskich konkwistadorów. Ja nazywam się Tomek Szczerba, a to jest nasze 19. spotkanie, którego tytuł brzmi Dzieciństwo małych mieszkańców państwa Inków, czyli jak Inkowie wychowywali dzieci, jak nadawano imiona i jaki obowiązywał system kształcenia. Inkowie wychowywali swoje dzieci bardzo surowo i z chłodnym podejściem, bez okazywania czułości, bez przytulania i brania na ręce. Kobiety w ciąży były zwolnione tylko z ciężkich prac polowych, poza tym wykonywały normalne zajęcia w domu. Przed porodem oczyszczały się z grzechów przez spowiedź, prosząc bogów o pomyślny poród. Mężowie w tych dniach pościli. Indianka rodziła sama. Czasem funkcję położnej czy akuszerki pełniły inne kobiety, ale mogły to być tylko te, które wcześniej urodziły bliźnięta. Po porodzie nowo upieczona matka szła do najbliższej rzeki, myjąc noworodka i siebie. Przypomnę tylko, że rzeki andyjskie nie należały do najcieplejszych. Taki przebieg porodu i pierwszych godzin życia dziecka wpływał na wysoką śmiertelność wśród niemowląt. Jednak dzieci, które szczęśliwie przetrwały krytyczny okres, były silne i zdrowe. Za zły znak uważano, gdy noworodek miał jakieś wady, np. 6 palców, zajęczą wargę, deformację kończyn lub jeśli nawet zdrowe dziecko urodziło się z nogami do przodu. Mówiono wtedy o nim czakpa. Lub jeśli poród nastąpił podczas burzy. Wtedy rodzice przez około 6 miesięcy pościli, nie spożywając papryczek ani soli, nie współżyli ze sobą, ale za to cały czas odprawiali rytualne ceremonie. Jeśli kobieta urodziła bliźnięta, to zarówno ona, jak i jej dzieci nazywano huaka, czyli czymś w rodzaju bóstwa. Bliźniaki określali Inkowie także słowami czuku lub kuri, a w okolicach Cuzco słowem takiwawa. Uważano, że jedno z bliźniąt jest dzieckiem Illapy, czyli boga pioruna. Położnica była oprowadzana ulicami miasta w odświętnym stroju, obsypywano ją kwiatami wśród tańców, radości i śpiewów. W czasach przedinkaskich natomiast urodzenie bliźniąt było wśród niektórych plemion traktowane jako zła wróżba i fakt taki był opłakiwany przez całe plemię.
Poród nie oznaczał w życiu chłopki przerwy w rytmie pracy. Nie mogła też liczyć na pomoc specjalistów. Matka codziennie rano myła dziecko w zimnej wodzie i owijała w pieluchy. Czasem ogrzewała wodę, biorąc ją w usta i spryskiwała ciało dziecka. Myła ciało dziecka, ale z pominięciem głowy, a zwłaszcza ciemiączka, którego nigdy nie dotykano. W czwartym dniu po porodzie umieszczano dziecko w kołysce, którą nazywano kiraf, której to dziecko już nie opuszczało przez pierwszy miesiąc życia. Spraszano do chaty krewnych i świętowano. Indianki karmiły mlekiem aż do czasu, kiedy pokarmu nie straciły. Karmienie odbywało się 3 razy dziennie, rano, w południe i wieczorem. Karmiąc, nachylały się nad dzieckiem, nie biorąc je na ręce. Jeśli matka miała dużo pokarmu, to nie karmiła dziecka dosyta, lecz odstawiała od piersi. Twierdzono bowiem, że jeśli dziecko zje za dużo, to będzie miało skłonności do biegunek i wymiotów, a w dorosłości będzie łakome i żarłoczne. Osłabione i chore dzieci określano mianem ajuska. Małe dzieci kołysano w kołyskach. Kołyska składała się z deski o rozmiarach dziecka, opartej na 4 niskich nóżkach z dwoma zagiętymi oparciami służącymi do zawieszenia na nich zasłony. Dziecko w kołysce leżało na tkaninie i było przywiązane do niej sznureczkami. Gdy matka wyruszała z domu, przywiązywała sobie kołyskę do pleców przy pomocy szala owiniętego dookoła klatki piersiowej. W kulturze inkaskiej kobiety zawsze same wychowywały dzieci bez względu na status społeczny. Nawet arystokratki nie oddawały swoich dzieci innym kobietom. Wyjątek stanowiły jedynie chore matki. Kobiety wychowujące dzieci wstrzymywały się od współżycia, twierdząc, że wpływa to na osłabienie dziecka i jakości mleka. Gdy dzieci były starsze i raczkowały, trzymano je w zagłębieniu wykonanym w podłodze na głębokość pasa dziecka. W wielu regionach Peru u małych dzieci stosowano kształtowanie głów poprzez ściskanie ich deskami, owijanie bandażem lub wkładanie twardych czepków. Proceder ten trwał do osiągnięcia 4-5 roku życia, kiedy to kości czaszki stają się twarde. Dzieciom nie pozwalano na żadną słabość i od wczesnych lat brały one udział w wybranych pracach domowych, a potem w pracach rolniczych, z tym, że były inne dla chłopców, a inne dla dziewcząt. Kiedy dziecko było odstawiane od piersi w drugim roku życia, nadchodził czas postrzyżyn, czyli uroczystość zwana Rutuchikoi.
Gospodarze zapraszali krewnych i znajomych na tańce i picie chiczy. Spośród zaproszonych wybierano dziecku kogoś, kto pełnił funkcję jakby ojca chrzestnego. Podczas uroczystości obcinano dziecku włosy i paznokcie, a także nadawano imię, które dziecko nosiło do osiągnięcia pełnoletności. W przypadku chłopców był to 14. rok życia, a u dziewcząt 13. Obcięte włosy i paznokcie chowano na pamiątkę. Dziecko otrzymywało od krewnych i znajomych podarki, a na zakończenie modlono się do bogów, aby życie jego ułożyło się pomyślnie i aby po śmierci ojca mogło odziedziczyć jego dobytek. Uroczyste obchodzenie postrzyżyn dotyczyło jednak synów i to tylko pierworodnych. Jeśli uroczystość dotyczyła córki lub kolejnego syna, była znacznie skromniejsza. W tym okresie, aż do czasu osiągnięcia dojrzałości, dzieci znajdowały się pod bezpośrednim wpływem rodziców i od nich uczyły się podstawowych czynności i nawyków. Ponieważ już od maleńkości dzieci pomagały w pracach domowych i rolniczych, mało miały czasu na zabawę. Ale jeśli już się bawiły, to jako zabawki stosowano wszelkiego rodzaju bączki, piłeczki, kuleczki. Po osiągnięciu pełnoletności chłopcom organizowano bardzo huczną biesiadę zwaną Huarachikui oraz nadawano imię, które od tego dnia towarzyszyło młodzieńcowi do śmierci. Przez całą uroczystość młodzieniec nosił na biodrach specjalną przepaskę zwaną wara. Przy pełnoletności dziewcząt organizowano dwudniowe, a niektóre źródła podają, że nawet czterodniowe uroczystości, które nazywano kikichukui, podczas którego również otrzymywały one imię, a potem w odświętnych strojach podawały gościom napoje i potrawy. Wcześniej przez 3 dni przy zamkniętych drzwiach pościły w domowym zaciszu. Proces przejścia w dorosłość trwał kilka miesięcy i dzielił się na kilka etapów. Po pierwsze, młodzieniec musiał wykonać sobie własnoręcznie sandały, które musiały być na tyle solidne, by mógł w nich odbyć kilka pielgrzymek do świętych miejsc. Najpierw odwiedzał sanktuarium Wanakawri na szczycie w pobliżu Cuzco, gdzie składał ofiarę, paląc młode lamy i wykonując rytualne tańce. Tu otrzymywał od rodziny procę, którą chłostano go po ramionach i nogach i powtarzano to po powrocie do Cuzco. Następnie wykonywał rytualny bieg, by złożyć hołd Ince i boskim posągom, podczas którego znów był chłostany procami. Potem adept spędzał noc poza miastem, by o świcie znów wspiąć się na górę Wanakawri, ponownie złożyć ofiarę z lamy i powrócić do miasta, znów będąc chłostanym.
Po rytualnych tańcach w mieście młodzieńcy odbywali procesję do sanktuariów wokół Cuzco. Następnego dnia o świcie biegli do źródła, gdzie odbywały się rytualne kąpiele. Przywdziewali nowe szaty i wracali na główny plac Cuzco, gdzie po oddaniu hołdu bóstwom otrzymywali dary od najbliższych. Obrzędy kończyły się spaleniem drewnianych figurek ubranych w męskie i kobiece szaty oraz przebiciem uszu młodzieńców. Z wiekiem rozciągano otwory w małżowinach usznych, co oznaczało dostojeństwo i pozycję w społeczności. Jeśli komuś ucho się rozerwało, eliminowało to daną osobę z obejmowania ważnych funkcji w państwie. Po tym okresie młodzieniec musiał przez miesiąc ściśle pościć, a rodzina szykowała mu wtedy coś w rodzaju posagu, w skład którego wchodziła broń, szaty, najpotrzebniejsze przedmioty i także kukurydziane piwo, które przydatne było w uroczystościach po zakończeniu postu. W kolejnym roku wszyscy, którzy osiągnęli wiek dojrzały, musieli na specjalnie wyodrębnionym polu uczestniczyć w zbiorach kukurydzy. W skrócie można powiedzieć, że chłopca w wieku 6 lat obarczano pierwszymi obowiązkami. Pomiędzy 9 a 16 rokiem życia doglądał królewskich stad. Po ukończeniu 17 roku życia zostawał gońcem czasqui. W wieku 20 lat szedł do wojska, a po ukończeniu 25 roku życia musiał się ożenić. Rodzina była dla dziecka czymś w rodzaju narzędzia z ramienia państwa. Rodzina była rzecznikiem edukacji, rozwijającą ducha współpracy, społeczeństwa, odpowiedzialności i kolektywu. Starsi mężczyźni uczyli chłopców podstaw rzemiosła, wyrobu narzędzi i sprzętów. Dbano też o rozwój fizyczny, gdyż było duże zapotrzebowanie na wojowników i kurierów. Ciekawe spojrzenie na wychowanie dzieci miał Inka Wirakocza, ósmy władca państwa Inków, urodzony w roku 1380 lub w drugiej połowie XIII wieku w Cuzco. Zmarł w 1438, a okres jego panowania określa się na lata 1410-1438. Inka wyznawał następującą zasadę wychowywania dzieci. Ojcowie często są powodem tego, że ich synowie giną lub deprawują się wskutek złych obyczajów. Ojcowie popełniają bowiem dwa błędy. Po pierwsze, wychowują dzieci, dając im za dużo podarków i łagodności. Ulegają ich piękności i delikatności, pozwalając im na swawolę, a nie zważając na to, co ich spotka w przyszłości, gdy staną się mężczyznami. Od nadmiaru wygód dzieci słabną, nie mając siły ducha i ciała. Po drugie, Wychowując dzieci zbyt surowo, stosując kary, które dzieci niszczą, powodują ich tchórzostwo i utratę woli umysłu. Dziecko surowo chowane traci nadzieję nauczenia się i nabywa wstrętu do nauki, a ci, co się wszystkiego boją, nie potrafią zebrać siłę w sobie, by dokonać dzieł godnych człowieka. Inka Wirokocza twierdził, że porządek, jaki należy zachować, to wychować z umiarem, co sprawi, że synowie będą silni i dzielni w czasie wojny, a mądrzy i rozsądni w czasie pokoju. Spójrzcie Państwo, te XV-wieczne metody wychowania powinny być aktualne i dziś. Nadawanie imion. Inaczej przebiegała ceremonia nadawania imion chłopcom, a inaczej dziewczętom. Gdy chłopiec dorósł i został odstawiony od piersi, organizowano rodzinne przyjęcie z tańcami i piciem. Najstarszy wuj dokonywał obcięcia włosów i paznokci i nadawał imię, które nosił do pełnoletności. Gdy chłopiec osiągał wiek 14 roku życia, na uroczystości zwanej Warachikui nadawano mu stałe imię. Gdy dziewczynka osiągnęła wiek 13-14 lat, pościła przez 3 dni zamknięta w domu, a czwartego dnia matka kąpała ją, czesała, zaplatała jej włosy oraz ubierała w odświętny strój i sandały z białej wełny. Następnie podczas dwudniowej uczty, w której uczestniczyła najbliższa rodzina, nadawano jej imię, które miała nosić już do śmierci. Imię składało się z dwóch słów: nazwy rodowego huaka oraz słowa związanego z jakimś wydarzeniem z pierwszych miesięcy życia. Inkowie, nadając imiona swoim dzieciom, opierali się na nazwach przedmiotów kultu, zjawisk przyrodniczych, zwierzętach o nadprzyrodzonych właściwościach, pojęciach abstrakcyjnych i tradycyjnych miejscach. Arystokracja inkaska nadawała często swoim dzieciom imiona od nazw zwierząt, kwiatów, ziół, dając do zrozumienia, że posiadacz takiego imienia wybija się ponad wszystkich. Przykładem jest tu imię Amaru, co znaczy anakonda, wielki, silny wąż. Nadanie imion nawiązujących do nazw zwierząt było przejawem toteizmu. Zwykli Inkowie otrzymywali zazwyczaj jedno imię, a przedstawicielom warstwy szlacheckiej nadawano w późniejszych latach życia przydomki, np. Inka, członek rodziny władcy lub warstwy szlacheckiej, Kapak, potężny, bogaty, Topa, królewski, władczy, Japanki, szanowany, poważany, Sinchi, silny, wojowniczy, Titu, wolny, Kusi, szczęśliwy, Apo, pan i wódz, Pachacuti, kataklizm, Amaru, smok wąż czy Huaman, jastrząb. Młodszym synom królewskim nadawano przydomek Auqui, co oznacza królewicz.
I jeszcze chwilkę o szkolnictwie. Nauczanie obejmowało jedynie dzieci i młodzież pochodzące z klasy arystokratycznej, wybranych dzieci wyższych urzędników prowincjonalnych i wodzów podbitych terenów, których wysyłano do Cuzco w charakterze zakładników. Skromne wiadomości zawarte w kronikach wspominają, że system nauczania trwał 4 lata. Na uwagę zasługuje wpis kronikarza Garcilaso de la Vegi, który cytuje jednego z przedstawicieli warstwy szlacheckiej Inków. Oto co powiedział ten uczony. Wykształcenie jest zupełnie niepotrzebne dla prostego ludu, ponieważ lud staje się zarozumiały i bezczelny, obniża prestiż państwa i stanowi dlań niebezpieczeństwo. Lud winien natomiast uczyć się zajęć swoich ojców i udoskonalać je, a nie sięgać do rzeczy, które do niego nie należą. Tyle, jeżeli chodzi o cytat. Nauczanie młodych chłopców obejmowało dziedziny wojskowości, administracji publicznej, religii, kipu i języka keczua. Nauczanie młodych dziewcząt obejmowało religię, naukę przędzenia, tkania, przygotowywania pożywienia i napojów oraz przygotowywanie do służb w świątyniach lub służby domowej, gdyż często młode kobiety przydzielano przedstawicielom warstwy szlacheckiej w dowód specjalnej łaski władcy. Na dziś to wszystko. Tyle na temat dzieciństwa małych mieszkańców państwa Inków, ich wychowania, dorastania i kształcenia. Jeśli się podobało, to czekam na komentarze, polubienia i subskrypcje. Zapraszam także do odwiedzin mojej strony www.zmiłościdoinków.eu, na której znajdą Państwo wszelkie informacje o Inkach i okresie konkwisty, a także m.in. kalendarium wydarzeń z historii Inków, słowniczek wyrażeń w języku Keczua i Aymara, poczet władców Inków i wiele, wiele innych wiadomości. Kultura Inków to naprawdę ciekawy i w dalszym ciągu nie do końca zbadany temat. Zatem do usłyszenia na kolejnym spotkaniu.